E, Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja postaram się troszeczkę szybciej, <laughs> z racji tego, że rzeczywiście jest to już e, końcówka, e, końcówka dnia. I dużo tutaj było mówione o właśnie o zdrowiu psychicznym. Temat jest tej, tej konferencji również taki. Ja natomiast nie jestem żadnym ekspertem <laughs> od psychologii, natomiast to, to kim jestem, to jestem takim typowym nerdem i produktowcem od dwudziestu pięciu lat, czyli jakby moim zadaniem, moim celem jest tworzenie produktów, a mówiąc prozaicznie, łączenie kropek. Będąc na skraju różnych dziedzin nauki, staram się wyłapywać te, które może czasami są skrótami myślowymi, ale dzięki temu łatwiej jest, łatwiej jest kreować rozwiązania, szczególnie jakby zasada jakby first principle thinking, tego typu podejście, które jakby ogranicza pewne możliwości, żeby szukać rozwiązania. Ja chciałbym jakby w tej krótkiej prezentacji przedstawić Państwu taki jakby tok myślenia związany z powstawaniem produktu MultiLife. Jest to nowy produkt Benefit System. Nie będę o nim mówił, także nie <laughs> będzie to prezentacja sprzedażowa. Natomiast raczej chodzi mi o to, co stało u, jakby u podstaw tego, jakie właśnie te kropki były, które staraliśmy się połączyć. Ja zresztą też jako odpowiedzialny za ten produkt starałem się zrozumieć tak naprawdę, co moglibyśmy zrobić. I oczywiście jako typowy nerd, byłem kiedyś programistą, e, chciałbym, lubię upraszczać rzeczy i sprowadzać do algorytmu. I jakby szukając w internecie, okej, algorytm dobrostanu, co to może być? Oczywiście można pójść do prostego jakby e, rozwiązania matematycznego, że tak naprawdę dobrostan to nic innego jak psychiczny dobrostan, fizyczny, e, który również ten fizyczny obejmuje nam kwestie społeczne, osobowościowe i właśnie dobrostan społeczny. Niby takie proste, przecież to tylko trzy elementy. Ale oczywiście rzeczywistość nie jest tak prosta, choć ma wiele warstw, bo na końcu um, okazuje się, że, że jednak to jest dosyć proste, szczególnie teraz, kiedy mamy rozkwit e, sztucznej inteligencji, tak naprawdę to jest nic innego jak właśnie takie szukanie, szukanie wzorców i gdy zajmiemy te warstwy, okazuje się, że tam na końcu jest tak naprawdę statystyka jakby i, i te obecne modele lingwistyczne, które, które są teraz na topie, szczególnie chat G P T, który Państwu pewnie jest, jest znany, wszyscy się tym zachwycają. Tak naprawdę to nie chodzi o sztuczną inteligencję, tylko i wyłącznie o statystykę na końcu. Ale oczywiście jakby to powoduje, że tak naprawdę możemy popatrzeć na to, że na górze i na dole podobne zasady, tylko przez to, że musimy przejść tyle warstw, jakby jest tego tyle, że, że robi to się skomplikowane. I Szukając tak naprawdę właśnie, co stoi u istoty e, szeroko pojętego well-beingu, którym w tym wypadku well-being psychiczny jest, jest, jest istotny, żeby się zastanawiać właśnie jakby jak do tego podejść. I tutaj z pomocą przyszedł mi Peter Drucker, który bodajże w dziewięćdziesiątym dziewiątym jakby przy publikacji zarządzania jakby sobą stwierdził, że rzeczywiście jeżeli za kilkaset lat ludzie popatrzą przez e, e, przeszłość tak naprawdę, co było istotne, czy rozwój technologii, internet, handel elektroniczny, tak naprawdę może się okazać jakby i, i to, co jest istotne, że zmienia się nasza kondycja, bowiem po raz pierwszy wiele osób, coraz więcej osób ma coraz więcej możliwości do wyboru tak naprawdę. Jak będziemy żyć, jaką pracę wybierzemy, czy w ogóle potrzebujemy pracę. Tak naprawdę tych decyzji jest coraz więcej. I to również <laughs> okazuje się jest problematyczne. Tu oczywiście nawiązuję do Barry'ego Schwartza, który, że tak powiem, zdejmie właśnie kwestię paradoksu wyboru, że tak naprawdę kiedy mamy wybór, to oczywiście jako jednostki wolne chcemy mieć ten wybór. Ale okazuje się, że tych wyborów jest coraz więcej, no to tak naprawdę e, to nie już nam nie sprzyja. Z punktu widzenia psychicznego jakby coraz częściej musimy się zastanawiać, jakby i to powoduje pewien, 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 pewien problem, e, żeby, żeby podjąć właściwe e, decyzje. Możemy? I teraz jak możemy, jak możemy jakby poprawić to przede wszystkim, jak zarządzać sobą i jak podejmować decyzje związane z otaczającym nas życiem. Mogę? Następny? Oczywiście jakby powołując się na skróty myślowe, możemy jakby posłużyć się tym, co, co zdefiniował Greg McKeown tak naprawdę, czyli pojęcie esencjalizmu, tak naprawdę szukaniu jakby istoty mniej znaczy więcej tak naprawdę. I rzeczywiście to, co jest istotne, że właśnie taki esencjonalista, czyli osoba, która jakby ma tego świadomość, stara się jakby dokonywać wyborów, które, której istoty jest mój cel, moje, moje, jakby, moje chęci, moje aspiracje, jakby mój dobrostan. Ale co jest istotne, że to nie do końca jest tak, że jakby jest to postępująca eliminacja, bo jakby jeżeli podejmiemy decyzję w dzisiejszych czasach, oczywiście możemy, musimy to redukować, ale chodzi rozumiem o to, że zmiennych jest coraz więcej i te coraz więcej zmiennych musimy jednak brać pod uwagę. Oczywiście nie w kategoriach zero-jedynkowych, ale te szarości właśnie się tutaj uwidaczniają i ta umiejętność tak naprawdę jakby balansowania na tym, że tak naprawdę tak i nie, to jakby już nie do końca, że musimy siedemdziesiąt procent, sześćdziesiąt procent, osiemdziesiąt procent operować na jakby coraz częściej na tych szarościach tak naprawdę, no pozwala nam jakby funkcjonować. Idąc dalej, tak naprawdę to przy podejmowaniu decyzji Oczywiście kluczowe jest to, żeby właśnie znać, znać swój mózg, e, <laughs> znać swój organizm na tyle, co tam się w środku dzieje, dlaczego tak, e, tak jest, no bo podejmowanie decyzji to jest jedna rzecz. I tutaj dochodzimy do, do właśnie ekonomii no, behawioralnej tak naprawdę, która e, uśmierciła homo economicusa, jak to się ładnie nazywało, tak naprawdę, szczególnie tutaj Daniel Kahneman z nieżyjącym Amosem Tverskim, tak naprawdę sformułowali właśnie w tej swojej książce, zresztą polecam oczywiście Państwu pewnie, zresztą to już było przerabiane, czyli Wojnę, wolne i szybkie myślenie. W Polsce przełożenie jest bodajże pułapki myślenia tak naprawdę, gdzie rzeczywiście, gdy weźmiemy pod uwagę, jak, jakimi jakby istotami jesteśmy opartymi o tylu błędach poznawczych, tak czasami jakby irracjonalni, tak jakby mm, też jest coraz bardziej skomplikowane, co jest istotne, jakby funkcją naszego mózgu, czyli funkcją naszego istnienia, wbrew pozorom tak sprowadza się do oszczędzania energii. Świadomość tego, jakby właśnie ta uważność, świadomość tego daje nam możliwości właśnie podejmowania coraz właściwszych decyzji, bowiem jak właśnie zgodnie z tym systemem okazuje się, że że dziewięćdziesiąt pięć procent naszych aktywności tak naprawdę i decyzji podejmowane jest nieświadomie. Znaczy one jakby, one są po części świadome, ale jakby to, co jest istotne, że nawet nie mamy świadomości, dlaczego tak podejmujemy. Może to oczywiście to bazuje na naszych przekonaniach, doświadczeniach. Jakby idąc dalej, właśnie, idąc dalej tak naprawdę, ta architektura podejmowania decyzji jest bardzo zwodna, można powiedzieć. To jest przykład pisuaru. Widać pisuar na lotnisku bodajże w Amsterdamie. Historia polega na tym, że kiedyś, jakiś czas temu, jeden z klinik menadżerów właśnie tego na lotnisku jakby chciał polepszyć, że tak powiem, czystość w toaletach, szczególnie, szczególnie męskich, bowiem było tam dużo rozlewania. Więc zostały umieszczone takie, takie fotorealistyczne naklejki much blisko, blisko tego otworu. I co się okazało? osiemdziesiąt pięć procent mniej rozlewania wokół pisuaru. Zmniejszona re-, redukcja jakby kosztów czyszczenia osiem procent. To pokazuje tak naprawdę kwestię tak zwanej opcji defaultowej, opcji domyślnej. Wskazanie celu tak naprawdę jakby staje się kluczowe i dzięki temu łatwiej podejmuje decyzje właściwe tak naprawdę. I idąc dalej oczywiście, bo nie będę mówił <laughs> tylko i wyłącznie o muchach, pisuarach, ale bając wchodzić na, wchodząc na coś bardziej takiego życiowego, to jest przykład statystyki związanej z kwestii bardzo, bardzo ważnej, czyli kwestia dawców organów tak naprawdę. Austria i Niemcy są to bardzo podobne kraje, jeżeli chodzi o właśnie o, jakby o charakterystykę, można powiedzieć, jakby dobrostanu, może można tak powiedzieć. Natomiast różnica to jest tak zwana różnica tutaj dziewięćdziesiąt dziewięć procent społeczeństwa jakby zgodziło się na, na bycie dawcą organów, w razie czego w przypadku Niemiec jest to dwanaście procent. Dlaczego? Bowiem w Austrii jest opcja tak zwany opt-out, czyli by default zgadzam się, ale mam oczywiście prawo, żeby się wycofać. W przypadku Niemiec jest odwrotnie, że ja muszę wyrazić chęć tak naprawdę. No i jak widzą Państwo, różnice dziewięćdziesiąt dziewięć do dwunastu procent są kolosalne. To jest właśnie jakby kwestia jakby mocy związanej z opcją, opcją domyślną. I teraz, gdybym nawiązał dalej właśnie do, do tego, jak, jakimi świadomymi jednostkami jesteśmy i jak podejmujemy decyzje, tak naprawdę, co jest istotne, że właśnie według różnorodnych badań, to akurat jest Duke University z dwa tysiące szóstego roku, ponad czterdzieści procent działań tak naprawdę podejmowanych każdego dnia przez ludzi jakby to są tak naprawdę nawyki i ta siła tego nawyku to jeden z właśnie z narzędzi, które jakby ma jakby bardzo dużą siłę rażenia, o której wielokrotnie zdajemy sobie sprawę. Tu z kolei jest wykres Jamesa Cleara, który oczywiście jest autorem książki Atomowe Nawyki, gdzie rzeczywiście pokazuje to, jak właśnie, jak nie doceniamy tak naprawdę to, co możemy zrobić w długiej perspektywie i jak przeceniamy z drugiej strony to, co robimy, robimy jakby w krótkiej perspektywie. Tu oczywiście również możemy nawiązać do znanego akurat, jak każdy z nas, jeżeli chodzi o pracodawcy, przedsiębiorcy, związany właśnie z procentem składanym, tak, który Einstein nazwał jako ósmy cud świata tak naprawdę. To jest nic innego jak tego typu, że tak powiem, zasady w naszym codziennym życiu. I tutaj właśnie kluczowe jest to, czyli z jednej strony mamy, kiedy już wiemy, jak podejmujemy decyzje, jak bardzo jesteśmy jakby narażeni na, na to podświadome działanie. Kluczowe jest jedno z narzędzi, które tak jest bardzo proste, czyli zasada Pareto, która tak naprawdę funkcjonuje w każdej dziedzinie, ale świadomość jej możliwości wykorzystania daje nam też więcej jakby luzu, bo tak naprawdę właśnie dwadzieścia procent naszych jakby wysiłków e, możemy jakby prowadzić do tego, żeby dało nam osiemdziesiąt procent rezultatów. Kwestia właśnie świadomego wyboru, ale mając wiedzę, że tak to funkcjonuje, tak środowisko, że tak powiem, jest ukształtowane, tak statystyka pokazuje, tak naprawdę możemy, możemy lepiej, lepiej działać. I teraz Bazując na tych właśnie na tych założeniach, mapach myślowych, jakby wbrew pozorom jest właśnie duże niebezpieczeństwo, bo ludzie jako gatunek tak naprawdę obdarzony właśnie kreatywnym myśleniem mają ten, tą przypadłość kształtowania rzeczywistości. Znaczy, żaden inny gatunek nie ma takiego wpływu na rzeczywistość jak, jak my jako gatunek, prawda? I teraz, jeżeli weźmiemy pod uwagę, że nasz mózg chce oszczędzać energię, że tak naprawdę dążymy do tego, żeby było nam wygodniej, to nagle się okazuje, że tak, mamy coraz więcej stresu, z drugiej strony nasz sen jest coraz mniej wartościowy, jakby jest go coraz mniej. Do tego e, właśnie nasze odżywianie. Jakby kwestia jest tak, znaczy nasze odżywianie obecnie jest tak energetyczne, w sensie pole, tam jest tyle kalorii, tyle energii tak naprawdę. Jeżeli dodamy do tego coraz mniejszy ruch, czyli właśnie życie na e, trzech krzesłach, krzesło w pracy, krzesło w drodze do pracy, e, krzesło w domu, tak naprawdę nagle się okazuje, że właśnie ten balans jest totalnie jakby zachwiany, czyli jedziemy na wadliwym autopilocie tak naprawdę. Jakby i, i świadomość tego jakby i to, jak to działa, może być właśnie tym takim otrzeźwieniem związanym z tym, żebyśmy troszkę inaczej jakby patrzyli na, na wiele, wiele, wiele spraw. I to, co jest istotne właśnie, to my jako Benefit System zauważamy, że tak powiem, te zmiany. Um, zresztą nie tylko my, <laughs> każdy z was, prawda, do tego zauważa, ale są już na to jakby badania. Myśmy przeprowadzili takie badanie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, kiedy powstawał MultiLife tak naprawdę, szczególnie po tym, jak pandemia przewartościowała nasze myślenie o wielu aspektach, jak na przykład właśnie o, o życiu psy-, kwestii dobrostanu psychicznego. I rzeczywiście to, co, to, co nam wyszło, to to, że e, zmieniło się podejście Polaków i ten dobrostan psychiczny jest już teraz, można czasami nawet powiedzieć, dominującym aspektem. Dostrzegamy jakby te holistyczne podejście, a nie jest już to tylko kwestia aktywności fizycznej, czy tutaj praca. Czyli ten obrazek stał się bardziej jakby zróżnicowany. I teraz jest kilka trendów, które rzeczywiście jakby, na których my oparliśmy produkt, ale wydaje mi się, że również to, co się dzieje obecnie, jakby można jakby wyciągnąć te trendy jakby i zastosować tak naprawdę zarówno w organizacjach, jak również jakby w codziennym, e, codziennym życiu. Jednym oczywiście z trendów jest, jest szeroko pojęty właśnie Mindcare, gdzie, gdzie jak mówiłem wcześniej, e, pandemia jakby wysunęła na, na, na prowadzenie tak naprawdę, to nagle zrozumieliśmy, że ten aspekt psychiczny jest tak istotny i te badania rzeczywiście jakby to potwierdzają. Tutaj posługując się różnego rodzaju badaniami, możemy stwierdzić, że właśnie dwanaście procent Polaków uważa, że ich stan psychiczny jest zły lub bardzo zły. Co jest istotne, to jest pewne też oswojenie się z terapiami tak naprawdę, bo wcześniej było tak, że zdrowie psychiczne, no nie, no to pewnie depresja i dwa inne, mnie to w ogóle nie dotyczy. Ten koloryt, który się pojawił tak naprawdę, to, że właśnie stres stał się tak jakby istotny jakby i to, że chcemy coraz bardziej o tym, o tym, o tym mówić, wydaje mi się, że to jest plus, wbrew pozorom, jeżeli można taki znaleźć, plus pandemii, że to otrzeźwienie jakby nastąpiło i ten koloryt jakby się pojawił. Jeżeli chodzi o właśnie ochronę zdrowia, tutaj dużo się dzieje i rzeczywiście ja nie chciałbym Państwa zanudzać jakby elementami jakby związanymi głównie aspektach technologicznych, o tym powiem na koniec, ale jakby to, co jest istotne, że zaczynamy dostrzegać, że właśnie przejście sick care to healthcare, czyli nie na zasadzie takiej, że właśnie ja idę do lekarza i on rozwiązuje, tylko ta profilaktyka, to związanie jakby z tym, że, że jednak powinniśmy zacząć wcześniej o tym myśleć, to się jakby odbija również właśnie w odpowiedziach Polaków tak naprawdę, osób pracujących, które widzą, że jeszcze niedawno tak naprawdę, że ja mogę spotkać się z dietetykiem, to było coś takiego, co jakieś problemy masz? Jakby, prawda? Bo jakby i teraz stało się to normalne, że, że jednak jakby mm, chcę się spotkać, no bo jakby porozmawiać, jak dieta, bo związana z tym ta personalizacja jakby tego jest tutaj kluczowa, bo właśnie to ona jest tym determinantem, czy coś będzie skuteczne wbrew pozorom, e, czy też nie. O, i to jest właśnie, tam była ta, ta duża kropka odżywiania właśnie i tak naprawdę wydaje mi się, że tutaj widzimy jak największy jakby rozkwit tego, zarówno jeżeli chodzi o możliwości, jak również o, o świadomość tego, że bo pojawia się wiele tak zwanych superfoods, e, e, jakby ilość diet, która jest dostępna, czy mód dietetycznych jest, jest coraz większych. I co jest też istotne tak naprawdę, zaczęliśmy jakby jakby pytać o to, jak jest regularność posiłków, czy pięć, czy dwa, jakby co jest ciekawe, jakby rzeczy, które znamy od tysięcy lat, jak na przykład post, odżyły na nowo, przerywany post, prawda, stał się teraz bardzo popularny, bo tak rzeczywiście jest, tak naprawdę wszystko zależy od jakby kontekstu. I tutaj właśnie ten szereg możliwości, otwarcie się na, na to, żeby traktować jedzenie jako właśnie medykament tak naprawdę jest, jest szalenie, szalenie ważny. I właśnie na koniec, jeżeli chodzi o te trendy, chciałem pomówić coś, co mnie najbardziej jakby interesuje z racji mojej nerdowości, czyli właśnie jak, jak Technologia to wspiera. I, i, i tutaj rzeczywiście mamy z jednej strony to, co pokazała pandemia, i tutaj znowu dziękuję, chociaż oczywiście nie powinienem, to jest to, że doceniliśmy telemedycynę, że właśnie ten kontakt z lekarzem stał się bardziej dostępny, tak? To już nie jest jak kiedyś, ja muszę gdzieś pójść, a wystarczy się zalogować i tak dalej i za chwilę możemy rozmawiać. Co więcej, jeżeli nawet nie chcę rozmawiać, jest teraz opcja czatu, która również jakby obniża tą barierę, barierę wejścia. Różnego rodzaju wearables, które tak naprawdę poza tym, że dają nam oczywiście, o, zrobiłem dzisiaj sto kroków, fajnie, super, co wbrew pozorom jest szalenie istotne. Ja pamiętam, że nie miałem świadomości, jak pandemia storpedowała moją ruchliwość tak naprawdę. No bo tak sobie myślę, wstaję, chodzę i tak dalej, mój B M R jakieś tysiąc osiemset kalorii, no to wszystko powinno być okej. Ale tak naprawdę popatrzymy, jak mało chodzimy, jak mało się ruszamy tak naprawdę dzięki takiemu prostu narzędziu, daje nam to pewien taki właśnie alarm, którego jakby nikt nam inny może, może nie dać. I tutaj, co jest istotne, wychodzimy poza właśnie pulsometry, wychodzimy poza opcję samego mierzenia kroków. Tutaj ciekawym rozwiązaniem, które obecnie staje się coraz bardziej popularne, to właśnie jest, czego nam brakuje, monitoring na przykład glukozy. Dużo problemów, które mamy obecnie, wynika z czynników właśnie związanych z chorobami metabolicznymi. I ja jakby podam swój przykład. Ja rzeczywiście poszedłem sobie do lekarza, zrobiłem, diag-, znaczy, zrobiłem tak zwaną krzywą cukrową. Okazało się, że mam hiperglikemię reaktywną tak naprawdę. Nie będę wchodził w szczegóły, ale jakby lekarz zalecił mi metforminę, tak naprawdę, która jest standardowym lekarstwem, ale ja chciałem coś więcej. Więc za dwieście złotych kupiłem sobie um, takie narzędzie, znaczy urządzenie, które się postawia tutaj, nazywa się to C G M, czyli Continuous Glucose Monitoring. Narzędzie, które obecnie chyba w Polsce nawet refundowane. Z aplikacją, dzięki któremu mogłem analizować swoją glukozę w, po, e, przy jedzeniu każdego posiłku. I co się okazało? Na szczęście dla mnie, że to nie cukier był tak ważny, ale takie polskie typowe, polski typowy obiad, czyli ziemniaki i kotlet. To rozwala moją jakby harmonię glukozowo-insulinową. Tak? Jakby i to jest ten dodatkowy element informacyjny, który właśnie pozwala nam podejmować bardziej racjonalne decyzje. Czyli ja mam świadomość tego, że okej, to mnie doskwierza, byłem u lekarza, skonsultowałem się, ale można coś więcej, żeby jednak dostosować tak naprawdę jakby nasze decyzje, bo dzięki temu ja wiem, że gdybym miał wybór, to jednak mogę decydować, ale bez tych ziemniaków, okej? Więc jakby to jest, to jest szalenie ważne. A i co jest jeszcze istotne właśnie z punktu widzenia, z punktu widzenia właśnie mm, ogólnie pojętego well-beingu. Mówiłem wcześniej o kwestii A I, czyli właśnie tego, co się obecnie dzieje. I tutaj też widzimy duże pole do popisu, szczególnie tym właśnie na modelu lingwistycznym, że my obecnie coraz częściej będziemy potrzebowali tego asystenta, który tak naprawdę jest dużo dyskusji na temat, czy A I nas w końcu Terminator będzie, czy coś innego, ale, ale tak naprawdę to wbrew pozorom jest narzędzie, które pozwoli nam łatwiej podejmować decyzje, bo w, w mgnieniu oka możemy mieć, zadać pytanie, uzyskać odpowiedź, ale to sami my musimy podjąć jakby decyzję, która dla nas jest najlepsza. I tutaj jeszcze jest to istotny, ale ostatni element przy konstrukcji naszego programu. Zwróciliśmy uwagę, że właśnie poza tym elementem dobrostanu psychicznego, fizycznego, jak ważny jest ten intelektualny i ten rozwojowy, związany z tym, że jakby ta koncepcja tak zwanego lifelong learning, czyli uczymy się całe życie, to już nie jest właśnie, często było tak, że no okej, szkoła to jest podstawówka, średnia, wyższe i koniec tak naprawdę. Więc jakby tutaj oczywiście można pójść dalej, ale tak naprawdę jakby ta nauka jest jakby teraz wszczepiona praktycznie w każde nasze działanie. Jakby, e, e, i, i to widzimy tak naprawdę w, ciągu, w naszych badaniach, że pracownicy oczekują właśnie kursów, oczekują tego, że pracodawca również jakby wspomoże i w tych, w tych działaniach. I na końcu oczywiście, że tak powiem, promocja. <laughs> W każdym bądź razie na końcu chciałem przedstawić, że właśnie to wszystko, o czym mówiłem, to jest nic innego, co jakby pozwoliło nam stworzyć produkt, za który odpowiadam, czyli MultiLife. Myśmy wydzielili takie cztery obszary, które chcemy adresować, czyli właśnie odżywianie, psychologia, rozwój i zdrowie. I tutaj staraliśmy się właśnie dobrać partnerów jakby do tego, bo to jest oczywiście tak, że każda, żadna firma nie dysponuje wszystkim, ale poprzez dobór partnerów, czyli firm od kursów, firm od audiobooków, diagnostyka, na przykład telemedii, tego typu staraliśmy się zebrać w środku i zaproponować coś, co ja osobiście nazywam takim well-beingowym systemem operacyjnym, bo właśnie to koordynowanie tego, kwestia jakby analizy, co działa, co nie działa, staje się, stanie się kluczowym według nas aspektem, który będzie decydował o tym, czy dany pracodawca właśnie odpowiada na potrzeby pracowników, czy też nie. I na tym chciałbym zakończyć. Dziękuję Państwu bardzo.
Bardzo dziękujemy.